Cześć, witam wszystkich oglądających mój kanał. Ja mam na imię Miłosz i zapraszam Was na krótki filmik. A w dzisiejszym filmiku chciałbym pokazać Wam, jak taką maszynką można szybko i prosto zarobić samemu sobie przewody hamulcowe. Zapraszam. Praktycznie prawie wszystkie europejskie samochody posiadają przewody hamulcowe o średnicy cztery przecinek siedemdziesiąt pięć milimetra i dlatego też potrzebujemy praski, która takie przewody jest w stanie zarobić. Ja swoją tutaj firmy, YATO akurat, jakoś mam sentyment do tej firmy, kupiłem w Castoramie, kosztowała niecałe osiemdziesiąt złotych. Niestety jedynym jej mankamentem jest to, że można nią zarabiać tylko przewody na kształt kielicha, tak jak tutaj na tym rysunku jest pokazane, a nie tak zwanych grzybków. Nie wiem, czy tu złapię ostrość. Może później się złapie. Dlatego też od razu musiałem sobie dokupić tak zwany zakuwacz na cztery przecinek siedemdziesiąt pięć milimetra typu S F i ostrość. Tak to wygląda, żeby móc robić też grzybki. Sam zakuwacz kupiłem wysyłkowo w sklepie przewody hamulcowe kropka p l, ale tak samo u nich też kupiłem już gotowe przewody hamulcowe pod konkretny model auta z zarobionymi końcówkami, proszę, odpowiedniej długości, tak są zresztą opisane, tu zresztą od razu jest <laughs> nazwa sklepu widoczna. I polecam to rozwiązanie każdemu, kto, no nie wiem, nie chce kupować sobie takiej zarabiarki do przewodów, może nie czuje się na siłach. Po prostu kupujecie gotowy zestaw przewodów do swojego auta, albo wszystkie, albo te, które tylko potrzebujecie wymienić i możecie się bawić. Tak samo kupiłem u nich końcówki też, konkretnie to są z gwintem M dziesięć razy jeden, czyli praktycznie pasującym do naszych aut, i przewód miedziany na metry. Zresztą jeżeli ktoś nie jest pewny, co mu potrzeba do auta, jakie końcówki ma, jaka długość przewodu miedzianego, to w tym sklepie akurat pracują fachowcy i nie ma problemu z tym, żeby doradzili. Dodam jeszcze, nie uprawiam tu żadnej reklamy ani kryptoreklamy, żeby się nikt nie doszukiwał zaraz. Po prostu dobrze mi się z tym sklepem współpracuje, no i dlatego ich polecam. Dlaczego kupiłem YATO, a nie te tanie zarabiarki zestawy, całe są nawet gotowe na znanym portalu aukcyjnym, ale wierzcie mi, że te najtańsze potrafią się rozlecieć już nawet po dwóch, trzech użyciach.
Po prostu wyrabia się tutaj w tej zaciskarce gwint, a wręcz może nawet pęknąć to ramię. Po takiej zresztą tanim zestawie został mi obcinacz do rurek, który też jest zresztą nam potrzebny. Trzeba się w taki zaopatrzyć. A w tym zestawie YATO mamy cztery głowiczki do zarabiania kielichów, dwa imadełka, ja to tak nazywam. Nas tylko interesuje to jedno, o średnicy oznaczonej jako pięć, bo takiej będziemy używali. No i porządna praska. Ciekawe jest to, że w tym miejscu mamy tak jakby miejsce na naszą głowicę typu S F. Nie wiem, dlaczego producent tego nie dodaje od razu. Trzeba sobie dokupić. Koniec tego gadania. Obcinamy przewód. Zakładamy sobie obcinacz. Delikatnie go skręcając, ustawiając na tą długość, jaką chcemy sobie obciąć. Obetnę tutaj. I teraz ważna uwaga, żeby od razu za mocno nie dokręcać. Trzeba to robić delikatnie. I obkręcamy dwa trzy obroty, lekko dokręcamy śrubę. dwa trzy obroty i lekko dokręcamy. I tak do tego momentu, aż obetniemy rurkę. Jeżeli byśmy za mocno od razu zaczęli dokręcać śrubę, moglibyśmy zgiąć końcówkę i byłby potem tylko problem. No niestety obcinacz jest z tej tańszej wersji, dlatego nożyk, podejrzewam, pozostawia wiele do życzenia i trzeba się naprawdę dużo nakręcić, żeby obciąć tą rureczkę. No, proszę. Sprawdzamy, czy gdzieś nie zagięliśmy rurki. Trzeba ją sobie najlepiej ogradować. I bierzemy się za zarabianie. Bierzemy nasze imadełko z numerem pięć, rozpinamy, wkładamy rurkę. Bardzo delikatnie skręcamy, dlatego że teraz bardzo ważna rzecz, czyli ta rurka musi wystawać z tego imadełka na wysokość tego grzybka, czyli takie niecałe pół centymetra. Przymierzamy sobie, proszę, nie wiem, czy widać, jest, skręcamy mocno Wkładamy nasz grzybek. Grzybek warto sobie posmarować czymś. Proszę, ładnie wszedł. Wiadomo, kto nie smaruje, nie jedzie. I wkładamy naszą praskę. Praska musi się, widzicie, akurat ten typ, tak przekosić. Można sobie drugą ręką pomóc i delikatnie dokręcamy, tak żeby nam to wskoczyło na miejsce wszystko ładnie. Nic się nie przekosiło. Teraz jest prosto. I skręcamy mocno, aż dotąd, aż ten grzybek dojdzie do imadełka. Trochę siły trzeba użyć, nie powiem. Doszedł, odkręcamy, wyciągamy praskę, wyciągamy nasz grzybek i proszę, tak wygląda zarobiona końcówka. Aha, bo oczywiście musimy wkładać z tej strony, gdzie jest takie zagłębienie. Nie od tej strony, tylko od tej, gdzie są napisy i gdzie jest zagłębienie. Rozpinamy imadełko, wyciągamy zarobiony przewód. Oczywiście tu zostały takie drobne ślady po tych ząbkach, ale one w niczym nie przeszkadzają. I teraz zrobiłem ten błąd, co robi dużo osób. Nie nałożyłem na przewód końcówki, a jest z dwóch stron zarobiony. Dlatego zawsze przed zarabianiem pamiętajcie, żeby sobie założyć końcówkę. W związku z tym obetniemy i zarobimy jeszcze raz. Zaciskamy delikatnie nasz nożyk, obkręcamy i tak do tego momentu, aż obetniemy rureczkę. I proszę, obcięta. Ogradujemy. Przymierzamy, czy grzybek wchodzi bez problemu. Nakładamy końcówkę. W tej chwili sobie nałożę dwie, tak tylko żeby Wam zademonstrować. Sprawdzamy zawsze, czy mamy końcówki odpowiednio założone. No i znowu imadełko na piąteczkę.
Delikatnie skręcamy. Ustawiamy sobie wysokość. Skręcamy mocno. Wkładamy grzybek, naszą praskę, tak żeby się przekosiła, ustawiła pionowo. Wszystko musi być zsynchronizowane i lecimy. Zaciskamy do tego momentu, aż zaciskacz grzybek dojdzie nam do imadełka na płasko. Proszę. Wyciągamy, ściągamy grzybek i końcówka zarobiona. Jeszcze raz pamiętajcie, że zaciskamy od tej strony, od której są te zagłębienia w imadełku. I proszę. Tak wygląda zarobiona końcówka. Nie wiem, do czego sobie ten przewód wykorzystam teraz. To jeszcze na koniec małe podsumowanko. Tak by wypadało. Czyli porównanie zarobionego przewodu przeze mnie z zarobionym przewodem przez sklep. Proszę bardzo. Czyli tak jak widzicie, tragedii u mnie nie ma. Ale jeżeli ktoś faktycznie nie czuje się na siłach, żeby zarabiać sobie przewody samemu, albo nie chce wydawać ponad sto złotych na praskę, obcinacz do rur i grzybek, on wyjdzie ponad sto złotych, to może faktycznie, jeżeli chce samemu coś zrobić przy samochodzie, pomyśleć nad zakupem już takich gotowych przewodów. One są obcięte na wymiar z odpowiednimi końcówkami, takie jakie macie w samochodzie. Tylko wchodzicie pod auto, wykręcacie stare, w te miejsce wkręcacie nowe, miedziane i cieszycie się z dobrze wykonanej roboty. Z mojej strony to wszystko. Nie wiem jeszcze, co ja żonie powiem, że do czego ten przewód zrobiłem, coś będzie trzeba wymyślić. W każdym bądź razie dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne filmiki. Cześć!